Baki je. Baki je.
Spowoduj. Spowoduj.
Myszka Paski i dobre maniery. Myszka Paski pierwszy i dobre maniery. Odcinek pierwszy. Dzień dobry.
Kabel zmień, na dole masz kabel. Kabel zmień, na dole masz kabel.
Dzień dobry.
Na dole masz kabel, bo ja ci na ziemi rzuciłem kabel. Na dole masz kabel, bo ja ci na ziemi rzuciłem kabel. Tam czarny kabel. Tam czarny kabel. I bez na YouTube.
Go.
I bez na YouTube. Bo ja nagrywam kanały. Bo ja nagrywam kanały. To twoim głowie widać. Nic nie stanie, będzie to twoim głowie widać. Będzie twoim głowie widać, jak słuchać. Ja będzie twoim głowie widać, jak słuchać. Statystycznie mogę z podobą ponagrywać. Bo ja chcę mieć dużo wyświetleń. Mój jeden film miał, bo ja chcę mieć dużo wyświetleń. Mój jeden film miał około 18 tysięcy wyświetleń, sam 20 tysięcy już.
Przełączanie kanałów. Przełączanie kanałów.
Ja chcę właśnie mieć tyle samo. Sam 20 tysięcy już. Ja chcę właśnie mieć tyle fanem tego.
Bez samo.
Mój kanał ma dużo fanem tego.
Bez wyświetleń.
Mój kanał ma dużo wyświetleń.
Takiego amatora chodzi. Kanał.
Kanał są, ludzie to oglądają.
Takiego amatora chodzi.
Kanał są, ludzie to oglądają.
I się
Znów widać teraz, no i co? Nic, nie, to nic nie stanie będzie widać twoją.
znów widać teraz, no i co? Nic, nie, to nic nie stanie będzie widać twoją.
Tylko idzie, głos to jest. A to nic takiego, tylko idzie, wyzwanie?
Tylko idzie, nie?
Głos to jest. A to nic takiego, nie będzie mnie wyzwanie? Ja nagrywam.
Ja
Ja to nagrywam. To mi nalej. To mi nalej. Jest ręka boli, mi cała ręka już. Jest ręka boli, mi cała ręka już.
nie mogę wytrzymać psychice tego sprzątania kanałów. Kupcie mi jakieś kamerę.
Ja nie mogę wytrzymać psychice tego sprzątania kanału.
Kupcie mi jakieś kamerę.
Jakie kanał, kupcie kamerę. Jakie kanał, kupcie kamerę. Kabel zmień, na dole masz kabel. Na dole masz kabel, bo ja ci kabel zmień, na dole masz kabel. Tam czarny kabel. Na dole masz kabel, bo ja ci na ziemi rzuciłem kabel. I bez na YouTube. Tam czarny kabel, bo ja nagrywam kanały. I bez na YouTube.
Myszka Paski i dobre maniery.
Bo ja nagrywam kanały. Głowy widać, jak słuchać.
I dobre maniery.
Nic nie stanie, żeby to twojej głowy widać.
Odcinek pierwszy. Dzień dobry.
Ja będzie twoją głowę widać, jak słuchać, bo ja chcę mieć dużo wyświetleń, nie mogę nagrywać.
Pierwszy. Dzień dobry. Dzień dobry, kochani.
Około 18 tysięcy wyświetleń kanałów.
Dzień dobry, kochani.
Bo ja chcę mieć dużo wyświetleń. Mój jeden film miał około 18 tysięcy wyświetleń kanałów.
Na dzisiaj tapecie mamy aplikację, Go oraz Go oraz na tablet Go na tablet.
Fanem tego. Mojej kanał sam 20 tysięcy już. Ja chcę właśnie mieć tyle samo. Kanał są, ludzie to fanem tego. Mój kanał ma dużo wyświetleń. Znów widać teraz, no i co?
Ściągnąłem aplikację Go na tablet, ze względu na to, że jest taki.
Takiego to nic nie stanie będzie głowę widać twoją. Tylko idziesz, znów widać teraz, no i co? To nic nie stanie będzie głowę widać twoją. Ja sobie nagrywam, tylko idziesz i twój głos to jest. A to nic takiego, nie będzie mnie wyzwanie? Ja sobie nagrywam.
To mi nalej. Mnie ręka boli, mi cała ręka już. Ja nie mogę wytrzymać psychicznie do tego kanału. Kupić mi jakąś kamerę. Mnie ręka boli, mi cała ręka już. Kilka lat mi kupcie kamerę. Wytrzymać psychicznie do tego kanału. Kupić mi jakąś kamerę. Na kilka lat mi kupcie kamerę.
ବାକି ଯେ, ବାକି ଯେ।
Spowoduj. Spowoduj.
No to nie pasuje tu, kurwa, co tu jest?
Kabel zmień, na dole masz kabel.
Kurwa, co tu jest?
Kabel zmień, na dole masz kabel.
No.
Na dole masz kabel, bo ja ci na ziemi rzuciłem kabel. Na dole masz kabel, bo ja ci na ziemi rzuciłem kabel.
Gdzie rzuciłeś kabel?
ବାକି ଯେ।
Spowoduj.
No to nie pasuje tu, kurwa, co tu jest?
Kabel zmień, na dole masz kabel.
No. Daniel.
Na dole masz kabel, bo ja ci na ziemi rzuciłem kabel.
Gdzie rzuciłeś kabel?
Psz, tam czarny kabel jest. Psz. I bez na YouTube.
Weź to wyłącz.
Bo ja nagrywam kanały. Mi się zanie będzie to twoją głowę widać.
No weź to wyłącz.
Ja będzie twoją głowę widać, jak słać. Tacy nie mogę po domu ponagrywać.
Trzeba mówić, mama teraz nagrywa.
Bo ja chcę mieć dużo wyświetleń. Mój jeden film miał około 18 tysięcy wyświetleń przełączania kanałów. Tam 20 tysięcy już. Ja chcę właśnie mieć tyle samo. Bo jestem fanem tego. Mój kanał ma dużo wyświetleń. Jak takiego matara chodzi. Kanał są ludzie to oglądają. I cię znów widać teraz, no i co? Nic, nie, to nic nie stanie będzie go widać twoją. Ty tylko idziesz i twój głos to jest. A to nic takiego, nie będzie mnie wyzwanie?
Weź to lepiej wyłącz.
Ja sobie nagrywam.
Trzeba spróbować to, co to jest. Czy to coś to już wyszło?
To mi nalej. Mnie ręka boli, mi cała ręka już. Ja nie mogę wytrzymać psychicznie do tego kanału. Kupić mi jakąś kamerę. Na kilka lat mi kupcie kamerę.
Myszka w paski i dobre maniery. Odcinek pierwszy. Dzień dobry. Dzień dobry, kochani. Dzisiaj
Cześć. Dzisiaj na tapecie mamy dwie aplikacje, Cyfrowy Polsat Go oraz NC Plus Go na tablety. Ściągnąłem aplikację NC Plus Go na tablet, ze względu na to, że jest tak.
To nieźle powalone.
Nowym celem. Dzisiaj zjemy.
Dlaczego?
W ulubionym miejscu zbudowała relację, w której... Ważne. Szybko. Nie wiem, jak to powiedzieć. Mów.
ହଳଦୀ ଗୁଣ୍ଡ କରିବା ବି ବାକି ଅଛି। ଆଲୋ, ଇଏ କଣ?
ହଳଦୀ ଗୁଣ୍ଡକୁ ଛୋଟ ଛୋଟ କରି ତମ କାମ ସହଜ କରିଦେଲି ଜେଜେମା।
ଆଉ ଏଇ ମୁସ୍କିଲ ଦାଗ ଛଡ଼େଇବା କାମ Surf Excel easy wash.
Telefon się
Co podaduj.
10 ହାତର ଶକ୍ତି, ମୁସ୍କିଲ ଦାଗ ଛଡ଼ାଏ ଖାଲି 10 ଟଙ୍କାରେ।
No to nie pasuje tu, kurwa, co tu jest?
Kabel zmień, na dole masz kabel.
No. Daniel.
Na dole masz kabel, bo ja ci na ziemi rzuciłem kabel.
Gdzie rzuciłeś kabel?